Sport wraca po koronawirusowej przerwie, wraca liga i wracają piłkarze słupskiego Gryfa na murawę. A moim i Państwa gościem jest Arkadiusz Gaffka, od kilku tygodni trener drużyny słupskiego Gryfa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Za tydzień rozgrywki pierwszego sierpnia, pierwszy mecz ligowy, czwarta liga rusza. Jak są chłopaki przygotowani?
No myślę, że dobrze. Okres przygotowawczy przepracowaliśmy bardzo solidnie. Zawodnicy ambitnie podchodzili do zajęć, pięć razy w tygodniu trenowaliśmy, to im się dawno nie zdarzało aż tak dużo trenować i mam nadzieję, że przyniesie to efekty już od pierwszego sierpnia.
Odwiedziliśmy pana i zawodników kilka tygodni temu na pierwszym po tej pandemicznej przerwie treningu i wtedy pan mówił, że stawia pan na młodych i szuka pan młodych zawodników w naszym regionie. Znalazł pan?
No, paru znaleźliśmy, nie ukrywam, że jeszcze szukamy, prowadzimy rozmowy jeszcze z dwoma, trzema młodymi zawodnikami. Ściągnęliśmy na tę chwilę chyba czterech, pięciu młodych chłopaków w przedziale szesnaście dwadzieścia lat i klub idzie w tym kierunku, żeby szkolić młodzież i może w przyszłości coś na tym zarobić.
Zarobić, jeśli chodzi o radość i satysfakcję kibiców również.
Też, też.
Ci młodzi piłkarze, o których pan mówi, którzy przyszli z drużyn z naszego regionu, czy generalnie z Pomorza, bo to i Kołobrzeg, i Koszalin, oni już grali w, w meczach, choćby w pucharowych kilka tygodni temu?
Wszyscy zawodnicy, którzy przyszli do nas, to tak naprawdę każdy z nich rozegrał już mecze w Pucharze Polski, w którym graliśmy. Jeden mecz wygraliśmy, drugi przegraliśmy i wszyscy zawodnicy już rozegrali spotkania.
Rokują?
No, skoro sobie poradzili w pierwszym meczu pucharowym z zespołem też czwartoligowym, no to myślę, że dadzą radę jeszcze. Jeszcze dużo pracy przed nimi, ale jest promyczek nadziei.
To kogo pan jeszcze szuka do, do drużyny, do składu?
Szukamy jeszcze, nie ukrywamy, że szukamy zawodnika bocznego obrońcy, skrzydłowego i stopera, ale przypuszczam, że tego już nie znajdziemy. Będziemy pracować z tymi, których mamy. No i tyle. Musimy sobie poradzić.
W, przyszłą, w przyszły weekend pierwszego sierpnia z kim Gryf zagra?
Pierwszy mecz gramy pierwszego sierpnia u siebie z G K S-em Kowale o godzinie siedemnastej.
I bilety bezpośrednio przed tym meczem Państwo, kibice, nie tylko ze Słupska, będą mogli kupić. A jakie ma Pan założenia na ten sezon? Bo ma Pan kontrakt na, na dwa lata, więc, więc jakąś drogę pewnie Pan zarysował i władzom klubu, i zawodnikom.
Powiem szczerze, że jestem trenerem ambitnym i czasami przeambitnym i bez względu na wszystko, mimo że zespół od dwóch lat jest osłabiany, uważam, że musimy patrzeć w ten sposób, że każdy mecz najbliższy trzeba wygrywać. Jeżeli to zrobimy, to na pewno jesteśmy w stanie powalczyć o awans do trzeciej ligi.
I z tą młodzieżą to się uda?
Ja jestem pełen optymizmu i uważam, że tak.
Jak będzie wyglądał ten ostatni tydzień przygotowań przed rozpoczęciem ligi?
No zawsze jest tak, że po, przed rozpoczęciem ligi te treningi są troszeczkę lżejsze, przechodzi się w dynamikę, jest więcej startów, krótsze treningi i w tym kierunku będziemy szli.
I pierwszego sierpnia y, pański debiut y, przed kibicami ligowymi.
W oficjalnym meczu tak.
Drodzy Państwo, a ci z Państwa, którzy nie będą mogli oglądać meczy słupskiego Gryfa, gdy będą one na murawie przy ulicy Zielonej, mogą oglądać w telewizji Słupsk relacje z tych spotkań, rozmowy z trenerami, rozmowy z zawodnikami. To, co Państwo, nasi widzowie, lubili jeszcze w poprzednim sezonie, teraz razem z rozpoczęciem nowego piłkarskiego sezonu wraca na naszą antenę, a my wracamy, żeby podglądać zarówno trenerów, działaczy, jak i piłkarzy na murawie. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję, zapraszam wszystkich.
Ciąg dalszy rozmów sportowych w naszej redakcji. Moim i Państwa gościem jest pan Marek Pałucki, prezes S K B Energa Czarni Słupsk. Witam bardzo serdecznie. Panie Marku, panie prezesie, sobota pięściarska za nami.
Dzień dobry.
Wystartowaliście w Ustce. Młodzi adepci tej sztuki się prezentowali. No fantastyczne widowisko, to znaczy, że co? Że po odmrożeniu wracacie do życia?
Chciałbym właśnie, żeby to, żeby to wróciło. Sezon był krótki w tym roku i to, co się teraz stało akurat w Ustce, była taka propozycja, żeby tam zorganizować taką imprezę bokserską. No oczywiście z chęcią przystaliśmy na to, bo to była propozycja władz miasta z Ustki. I przystaliśmy na to, uważam, że impreza została fajnie zorganizowana i fajnie odebrana.
I fajnie odebrana.
No, publiczność jednak była, różnie było, bo to było przejściowe, nie?
Mhm. Mhm.
Po prostu przechodzą, wychodzą, nie?
Mhm.
Bo to jest na promenadzie, także, że no jesteśmy z tego zadowoleni. Pokazali się nasi młodzi adepci boksu od tych najmłodszych do, do, do prawie najstarszych, nie?
Mhm. A ci najmłodsi to ile lat?
E, no tak, tak można powiedzieć, w tym, w tym przedziale wiekowym ta młodzież tak wyglądała.
Siedem, osiem? Mhm.
No uważam, że było to fajne. No i jest propozycja, żeby zorganizować następną taką imprezę, już taką bardziej, może bardziej profesjonalną, to znaczy byłoby to pod wieczór przy świetle, o godzinie siedemnastej, byłby to mecz.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i właśnie są rozmowy prowadzone z drużyną z Warmińsko-Mazurskim Okręgiem.
Mhm. Mhm.
Być może dojdzie do skutku, a byłoby to dwudziestego szóstego sierpnia, również tak jak mówię, na promenadzie, przy świetle, na scenie, na ringu. No zapowiada się fajnie.
Mhm.
No myślę, że do tego, do tego spotkania dojdzie.
A jak wygląda w tej chwili działalność klubu? Odbywają się takie tradycyjne treningi, czy w jakiejś ograniczonej formie, jak to wygląda, czy po prostu wakacje?
Nie, nie ma wakacji, nie ma wakacji.
Mhm.
Muszę powiedzieć, że może jest w tej chwili mniej młodzieży w związku z wakacjami, ale trenujemy codziennie o godzinie szesnastej na sali.
Mhm.
Jest młodzież w różnym wieku. Trenujemy od poniedziałku do piątku.
Mhm.
W tej chwili jest kilku zawodników naszych wyjeżdża nawet na obóz do Zieleńca w góry.
Mhm.
Jedzie około sześciu, siedmiu zawodników. Również trener z nami też jedzie, bo to jest organizowany przez Okręgowy Związek Bokserski, Pomorski Okręgowy Związek Bokserski.
Mhm.
Jedzie z nami również ten nasz trener Eugeniusz Gołębiewski i plus sześciu zawodników.
Mhm. Czyli obóz się odbędzie, a jest szansa, że od września ruszycie z zapisami na przykład.
Tak, no zapisy ciągle są, bo, bo nie ma przerwy, no po prostu to jest tak, że ta młodzież się zmienia, nie?
Mhm. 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 Duża rotacja.
Obecnie duża rotacja jest, obecnie na liście mamy około stu zawodników, nie?
Mhm.
Ale to jest rotacja, nie?
Mhm.
I, i są cztery grupy wiekowe, przychodzą, odchodzą, nie? Niektórym się to podoba.
No właśnie, bo z czego to wynika? Nie jest to sport dla każdego, jak się okazuje. Najpierw trzeba się przekonać.
No nie jest, no nawet najpierw się trzeba przekonać, tak, no oczywiście roz, rozpoczynamy treningi takiego od ogólnorozwojówki, tak można to powiedzieć.
Mhm, mhm.
No sprawdzamy, jaka ta młodzież jest zdolna, co ona potrafi, czy się nie, nie boi przewracać na, na materacach fikoków, czy się nie...
Mhm. Mhm.
No różnie to wygląda. No troszeczkę są zaniedbania na W F-ach, to muszę powiedzieć, przy tej młodzieży akurat.
Mhm.
Rodzice przyprowadzają właśnie swoją młodzież po to właśnie, żeby się czegoś nauczyli, nie?
Mhm.
A do boksu, ta, a do boksu trafia ułamek z tego, który, który coś może być, bo naprawdę, tak jak pani mówiła, ułamek jest, rotacja jest bardzo duża.
Uzupełnić braki. Mhm. Mhm.
No i tak to właśnie wygląda, nie? A, a, a odnośnie jeszcze imprez bokserskich,
No właśnie, bo chciałam o to zapytać. Epidemia cały czas trwa. Czy można było już poczynić jakieś plany? Co się będzie działo w najbliższym czasie? Jakie imprezy? Jak to będzie wyglądało?
wie pani, no mieliśmy dużo w planach, dużo, dużo planów było.
Mhm.
Zaczęliśmy bardzo ładnie rok od, od imprez międzynarodowych. Fajnie się wszystko zaczynało. Mieliśmy mieć memoriał Janka Dydaka z Niemcami, który nie doszedł do skutku, wiadomo z jakiego powodu.
Mhm.
W tej chwili, po tej przerwie wznowiliśmy treningi, trenujemy. Jest przewidziany na dwunastego września skwer imieniem Janka Dydaka. Będzie to już otwarcie tego skweru, to jest róg ulicy Ogrodowej Sygietyńskiego.
Mhm. Mhm.
Również będzie to połączony z meczem, który prawdopodobnie przyjadą do nas Czesi, bo już też rozmowy są prowadzone i są chętni do przyjazdu do nas, także będzie mecz, będzie skwer Janka Dydaka, będzie też również przekazanie nowego sztandaru, który mamy właśnie już zrobiony jest.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czekamy na, na odpowiednią chwilę, żeby to było przekazane w ładnej scenerii, uroczyście w ringu z panią prezydent, może ktoś jeszcze będzie.
Mhm. Uroczyście. Mhm. Mhm. Mhm.
Jednocześnie ma być również hmm, chyba wręczony medal e, dla małżonki Janka Dydaka za zasługi. Także no, no, impreza się zapowiada fajnie. Poza tym no, mamy jeszcze dziewiętnastego zebranie sprawozdawcze wyborcze i, i, i zobaczymy, jak będzie się dalej potoczyło.
Mhm.
No mamy jeszcze inne imprezy w zanadrzu, też są rozmowy. Oczywiście mówię o imprezach międzynarodowych, nie?
Mhm.
Bo nie mówię o imprezach takich ogólnokrajowych, które są, bo jest Olimpiada Młodzieży we wrześniu, eliminacje najpierw są, Mistrzostwa Polski juniorów, kadetów, Olimpiada Młodzieży.
Mhm.
No także imprez się zapowiada dużo, ale
Ale nas już przy, a przyzwyczailiście już, że spotykacie się na międzynarodowym szczycie, tak bym powiedziała, i my też na to czekamy, kibice na to czekają, to są piękne widowiska. Oby koronawirus, yy, może, no nie powrócił i nie pokrzyżował tych planów.
tak, tak. Nie myślę, no myślę, że, że tak, tak źle nie będzie, nie? A tak jak mówię, no imprez chcemy zrobić dużo, tak jak pani już mówiła o skali międzynarodowej, bo jednak to przypro, przyciąga kibiców, nie?
Mhm. Mhm.
No chcielibyśmy zrobić jeszcze jedną większą imprezę właśnie na hali Gryfii.
Mhm.
Zobaczymy, z kim to będzie. Na pewno będzie to reprezentacja Polski w barwach czarnych, bo tak już takie mamy ustalenia.
Mhm. Mhm.
Będzie to mecz naprawdę wyższej rangi już, nie? Czas pokaże.
Pokażę, trzymamy mocno kciuki, zaciskamy pięści <laughs> i będziemy się na pewno przyglądać, śledzić, a Państwa informować na bieżąco, co, gdzie, kiedy, kiedy będziemy mogli te pięściarskie zmagania podziwiać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Z nami jest Edyta Wolska, czyli dyrektor Bałtyckiej Galerii Sztuki Współczesnej. No i w wakacje dzieje się w galerii dość sporo i zacznijmy od tego, że yy, można spotkać artystów i nie tylko, bo animatorów w różnych częściach chociażby Słupska i robicie akcję Podziękuj medykowi.
Tak, dużo się dzieje pomimo pandemii i też z powodu pandemii, bo te podziękowania dla medyków właśnie z tego powodu się odbywają. To znaczy zapraszamy wszystkich mieszkańców Słupska, turystów, którzy do nas przyjeżdżają i zachęcamy do składania właśnie w takiej formie pisemnej podziękowań. Czyli nasza animatorka Małgosia Różańska wychodzi w miasto z banerem, na którym można zapisać takie właśnie podziękowania albo złożyć im życzenia dobre. Po prostu dobra forma przyjazna dla, dla medyków i, i forma, w której chcielibyśmy podziękować im za ich po prostu poświęcenie.
Ludzie chętnie się wpisują?
Ludzie bardzo chętnie się wpisują. Zakończyć ta akcja ma się zawieszeniem tego baneru na ulicy Nowobramskiej, tak żeby każdy też mógł przeczytać te dobre życzenia, podziękowania, które mieszkańcy, turyści w taki sposób chcą wyrazić.
A myślałem, że do szpitala to zaniesiecie.
Nie, <laughs> nie, na Nowobramskiej zawiesimy i każdy będzie mógł przeczytać.
<laughs>
Ale też chcemy zwrócić uwagę, że właśnie pandemia cały czas trwa i to, co już trochę o czym zapominamy, że medycy cały czas pracują z narażeniem własnego życia.
Dokładnie, dokładnie, bo tak, tak, tak jest, ale nie samymi... Może jeszcze o medykach jeszcze chwilę. Do kiedy ta akcja potrwa?
Praktycznie prawie, że do połowy sierpnia, czyli jeszcze trochę. Jeszcze jeżeli ktoś będzie chciał złożyć te życzenia, poszukujcie nas w mieście i każdy będzie mógł się tam dopisać. A mm, szesnastego chyba bodajże dokładnie zawiesimy ten baner na Nowobramskiej i on będzie sobie wisiał tam przez około miesiąca, także będzie można przeczytać, w jaki sposób ludzie chcą podziękować i wyrazić swoją wdzięczność medykom.
Na Nowobramskiej. Bomba. Super, ciepłe przesłanie, jakże ważne zresztą w dzisiejszych czasach.
Tak.
Ale nie, samymi, nie samą tą akcją Galeria Żyje.
Bardzo.
Macie rezydentów u siebie w Ustce, którzy przygotowują fajny projekt, Pieśń Antropocenu. Antropocen, w ogóle to jest sama ciekawostka, bo to jest jakby epoka geologiczna, umowna, a z czym to się je w sztuce?
Mhm. No właśnie, artyści y, dzisiejsi, sztuka współczesna potrafią się odnosić i przede wszystkim odnoszą się do czasów, w których żyjemy. A żyjemy w epoce antropocenu. No, ciągle jeszcze nie ma to oficjalnej nazwy nasza epoka, ale e, umownie jest to nazwana epoka antropocenu, czyli też inaczej epoką człowieka. No i co wszystko to, co się z tą Z tym człowiekiem, jego z wytwarzaniem przez człowieka tych wszystkich dóbr i konsekwencjami wytwarzania tych wszystkich dóbr dzieje, czyli człowiek żyje trochę wbrew natury, może nawet nie trochę, tylko bardzo wbrew natury. I ta pieśń antropocenu na pewno nie będzie wesołą pieśnią, będzie pieśnią, która w warstwie takiej wizualnej to będzie przede wszystkim performance dokamerowy. Tych, tak, tak.
I to w przyszłym tygodniu, prawda?
Tych, tych dwojga artystów jest to duet przede wszystkim Ola Kozioł i Suwas Lewy, duet Przepraszam. I oni w warstwie wizualnej właśnie to będzie performance dokamerowy, natomiast dźwiękowej to będzie biały śpiew na otwartym gardle właśnie Oli Kozioł i muzyka, albo może dźwięki wydawane przez przedmioty znalezione przede wszystkim na plaży, porzucone właśnie przez nas, przez turystów, przez mieszkańców. Z tych porzuconych materiałów, wyrzuconych przez morze albo porzuconych przez człowieka, artyści będą budować instrumenty, które, mam nadzieję, zagrają smutną trochę pieśnią na antropocenie, niestety.
No niestety smutno. E, jeszcze jedna rzecz, bo e, galeria nie może odbyć się bez wystaw i te wystawy trwają. I trwać będą następne.
Tak? Przez trzy miesiące, czyli przez cały lipiec, sierpień i wrzesień trwa wystawa, której kuratorką jest Marta Kudelska. I jest to trzecia część trylogii, czarnej trylogii Marty Kudelskiej. Niestety już ostatnia.
No jak to trzecia, to wiadomo, że ostatnia trylogia.
No, niestety już ostatnia, ale w przyszłym roku również będzie kolejny projekt Marty Kudelskiej. Natomiast na wystawę zapraszamy w sposób taki dość... Wystawa jest w zasadzie jakby próbą odnoszenia się do seansu spirytystycznego, odniesienia się przez artystów do tego seansu spirytystycznego.
Czyli trochę czary takie.
Trochę czary, bo w pierwszej części było właśnie o czarach, magiach i, i czarownicach. W drugiej części było, w drugiej części było o dzikiej przyrodzie nieokiełzanej. A ta trzecia nawiązuje też trochę do pierwszej, jest o duchach. Nie będziemy wywoływać duchów, nie wywołujemy. Natomiast no, w pewnym sensie tak, bo z wywoływaniem duchów, czyli z tą połowie dziewiętnastego wieku, kiedy to przypada jakiś rozkwit tych seansów spirytystycznych, również zaistniała fotografia. I jedna z artystek właśnie odnosi się do seansu spirytystycznego, ujawniając jakby pewne tajemnice tych seansów, czyli to, czego ludzkim okiem nie można było zaobserwować na takim seansie, unoszących się przedmiotów, które gdzieś tam w powietrzu się unosiły. To już na fotografii można było zaobserwować na przykład nici. Więc takie, takie, takie fotografie też y, można tam odnaleźć. Ale oprócz tego jest też znakomite malarstwo Leny Achtelik, y, która również odnosi się do y, fotografii tak zwanej y, niewidzialnej matki. Y, Jest, tak, jest taka praca w Centrum Aktywności Twórczej y, z niewidzialną matką, czyli ukazywanie portretu dzieci y, bez, y, bez pokazania rodziców, czyli narzucanie koca matce, czyli takie czarne tło z czarną ręką w rękawiczce mamy, która trzyma swoje dzieci.
Edyta, i teraz... Aha. I na tym, słuchaj, na tym skończymy, bo, bo, bo ja wiem, że ty mogłabyś rozmawiać o tych, o, o tych pracach jeszcze z rok cały, ale na tym skończymy.
No mogę jeszcze.
Dajmy naszym widzom szansę, niech pójdą, zobaczą i poczują na własne.
To może na koniec tylko powiem bardzo ciekawą rzecz właśnie, żeby obejrzeć wszystkie trzy części tej wystawy, bo jest naprawdę bardzo interesująca. Zachęcamy w ten sposób, że można u nas kupić bilet za, nieca, za dziesięć złotych, który dostajemy w formie wizytówki i w każdej z galerii otrzymujemy pieczątkę na tej wizytówce, a na koniec otrzymujemy prezent w postaci przypinki z pracą któregoś z artystów.
No i super. Także, drodzy Państwo, jakby ktoś chciał przypinkę, to wiadomo, co trzeba zrobić. <laughs> Dziękuję Ci serdecznie.
Przyjść do nas, dziękuję.
Zaprosiłam tutaj specjalistę od spraw kulturalnych, ponieważ mamy dla Państwa jeszcze jeden komunikat.
A właściwie dla kinomaniaków. Zapowiadany w magazynie kulturalnym film w ramach letniego kina samochodowego, który miał się odbyć jutro na placu przed Trzema Falami, nie odbędzie się ze względu na pilną potrzebę amortyzacji sprzętu.
Konserwacji urządzeń. Mhm.
Ale nie ma tego złego, co by na lepsze nie wyszło.
<laughs>
Kino samochodowe będzie trwało dłużej, nie do piętnastego sierpnia, jak początkowo było zapowiadane, ale do dwudziestego drugiego sierpnia i komedię kryminalną The World is Yours e, zobaczymy właśnie dwudziestego drugiego sierpnia, więc e, szykujmy sobie sobotni wieczór wtedy właśnie. A o najbliższą sobotę mam nadzieję, że Państwo jakoś zadbają.
No myślę, że będzie co robić i
Głośno!
Tomek Częścik w roli głównej, proszę bardzo, głośno.
Można na przykład rozpocząć sezon motocyklowy, tak?
Tylko uważajcie na policję!
Uważajcie na policję, ale dzisiaj policja świętuje sto lat polskiej policji, dwudziesty czwarty dzień lipca. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich policjantów.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Państwo też mogą pozdrowić policjantów, ale niekoniecznie długimi światłami, bo to jest ponoć karalne.
Naprawdę, można załapać niezły mandat, także a tego nie chcemy i życzymy wytrwałości wszystkim policjantom, ale także empatii, troszkę więcej, prawda, wyrozumiałości, ale tylko dla tych, którzy na tę wyrozumiałość zasłużyli.
A tego nie chcemy. I życzymy yy, nas, obywateli, którzy przestrzegają przepisów najczęściej jak to jest możliwe.
<laughs> czyli, czyli kiedy?
Zawsze.
<laughs> Czyli zawsze. Państwu natomiast życzymy udanego weekendu i do zobaczenia w letniej redakcji za tydzień. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.